Siemanerko, kochani, witam Was bardzo pięknie i serdecznie 7 czerwca, moi drodzy, na karcie dnia, na wejściu, co dzisiaj do nas zmierza. Słuchajcie, karty są przetasowane, lecimy sobie za chwileczkę z tematem. Ja tylko nadmienię, moi drodzy, że w dniu dzisiejszym, z uwagi na to, że wczoraj, kochani, był taki mój dzień troszeczkę rozjazdowy, przyjazdowy w tej i nazad, więc w dniu dzisiejszym, kochani, robimy sobie na bank czytanko pod tytułem Co pełnia księżyca, która miała miejsce w Strzelcu, moi drodzy, bodajże czwartego, tak, o ile dobrze pamiętam, będzie nam wnosiła do naszego życia, czyli tradycyjne, kochani, czytanie pełniowe, które miało, kochani, miejsce. Słuchajcie, medytacja dotycząca pełni była zrobiona, kochani, tylko no tutaj właśnie tak jak ja mówię, poza zasięgiem kamerowym, dlatego że była robiona w bardzo, słuchajcie, zajebistym, magicznym miejscu i no po prostu poza moim domem, tak, umówmy się. <laughs> Więc tutaj jakby gdzieś w dużej mierze, kochani, no nie mogłam Wam tego transmitować, żebyście mogli to sobie zobaczyć. Natomiast na pewno zobaczymy sobie, co ta pełnia, która wiecie, jak sami wiecie, oddziaływuje na nas zawsze 3 dni przed, 3 dni po jeszcze, to jest bardzo dobry moment na to, żeby zobaczyć, jakie tutaj aspekty wniesie do naszego życia i takie czytanko, kochani, będziemy sobie robić w dniu dzisiejszym. Tymczasem lecimy z dnióweczką, żeby zobaczyć, co też dzisiaj, kochani, zadarzy się, wydarzy, zwał jak zwał, w naszym życiu. Kochani, startujemy, lecimy. Tu karty przemielone, słyszeliście zresztą. I lecimy z barankiem. Co dzisiaj baranek odwali? Słuchajcie, baranek się dzisiaj będzie, że tak powiem, słuchajcie tak, albo gdzieś zajmował sprawami urzędowymi, jakimiś papierami, słuchajcie, księgowymi, lataniem po jakichś urzędnikach księgowych, tego typu historii, bo bardzo często ona jest, albo, kochani, jakimś sytuacją odrodzenia czegoś. Będzie chciał coś wskrzeszać, będzie chciał coś z martwych wstawać, moi drodzy, może będzie chciał coś odradzać, może będzie chciał, albo w ogóle chciał czy nie chciał, ale być może jakaś sytuacja odrodzi się w życiu barana. Bo to jest taka sytuacja oczyszczenia z czegoś, kochani, chęci, że tak powiem, ochoty do życia, cieszenia się z czegoś, tak, osądzenia pewnej sprawy, wydania jakiegoś werdyktu w czymś, po czym właśnie po tym wydaniu tego werdyktu większość z Was, kochani, się uskrzydli, tak? Czyli krótko mówiąc, albo będzie odradzała coś, się odradzała, związek odradzała, moi drodzy, nie wiem co, ale mamy taki proces, w którym, kochani, zaczynamy coś jakby nie tyle, że od początku, ale pozbywając się jakiegoś kłopotu, problemu. Dobra, co dzisiaj dla byka? Jeżeli chodzi o byczka, moi drodzy, wy dzisiaj się nad czymś głęboko zastanawiacie. Słuchajcie, mogą was łapać huśtawki myśli, huśtawki nastrojów, tego typu, słuchajcie, dylematy. Czegoś nie wiecie, nie macie do końca pewności w jakimś zakresie, albo coś kołacze wam się po głowie, co, słuchajcie, raz przynosi optymistyczny wydźwięk i wszystko wiecie, jest wszystko git, ale za chwilę, kochani, jakiś lisek z boku podkradający się gdzieś za waszymi plecami i ja nie mówię, że dosłownie to musi być jakiś człowiek, ale może, który na przykład gestem, czynem, słowem sprawi jakąś rzecz, że w waszej głowie, moi drodzy, zaczynają świtać różnego rodzaju znaki zapytania i tutaj powstaje taki klimat wahania się.
Czy oby na pewno? Czy ja dobrze sądzę, myślę, czuję, czy ja tutaj czegoś nie przeoczyłam, czy nie przeoczyłem, tak? I mamy taki klimat, słuchajcie, wahania się w prawo i w lewo. Co myśleć, co sądzić, co robić. Huśtawki nastrojów. Raz jesteście optymistyczni, raz nieco płaczliwi. A taki klimat z tej karty również płynie. I oczywiście, kochani, alternatywnie odwracamy sytuację, bo to może być opcja taka, że ktoś w waszym otoczeniu nie wie, co ma zrobić, nie wie, jakie decyzje podjąć, waha się w podjęciu tych decyzji. Może też tak być, że dostaniecie cynka. Waham się, co zrobić, tak? Zastanawiam się, co zrobić, ale w dniu dzisiejszym tej decyzji również jako takiej można nie podjąć, ponieważ no, to jest taki proces, w którym my do końca nie mamy w czymś na przykład pewności, tak? Bliźnięta. Co dzisiaj dla Was? U bliźniąt, moi drodzy, dzisiaj za to dzień sekretów, tajemnic. Słuchajcie, jakichś jednych wielkich niewiadomych, to na pewno dla jednych, kochani, bo to jest taka karta bardzo mocno mówiąca, że coś jest w ukryciu, wy czegoś nie mówicie, wy czegoś nie chcecie uzewnętrznić, o czymś nie wiecie, ale czujecie intuicyjnie, że być może jest coś ukryte przed wami, tak? I tutaj, moi drodzy, no cóż, no w dużej mierze, kochani, intuicja może wam właśnie podpowiadać, że są sprawy, o których wy nie wiecie, ale wy czujecie, że one są. Więc dzisiaj warto, bliźnięta, zwrócić uwagę na tą intuicję, bo ona faktycznie może być wyczulona, ale też jednocześnie bardzo mocno Wam dobrze podpowiadająca pewne sprawy, tak? Więc dzisiaj nie zagłuszamy tej intuicji, moi drodzy, w jakiś pewien sposób gdzieś nie oddalamy tego myślenia i słuchamy faktycznie, co ona nam podpowiada, bo ona może faktycznie dzisiaj dawać Wam właściwą ścieżkę, właściwą drogę i gdzieś jak ktoś się bardziej głęboko nad czymś skupi, to, kochani, możecie naprawdę dojść do jakichś niesamowitych wniosków. To dzisiaj zmierza do raka. Jeżeli chodzi o raka, słuchajcie, dzisiaj jest ogólnie dzień bardzo dobry dla Was. Radość, szczęście, spełnienie, zadowolenie, uśmiech, dobre kontakty, słuchajcie, międzyludzkie. Nie widzę tutaj jakiegokolwiek, słuchajcie, haczyka w tym wszystkim, żeby rak dzisiaj miał mieć jakiś spierdzielony dzień. Nie będziecie mieć takiego dnia, kochani, bo to jest dzień szczęścia, radości, spełnienia, zadowolenia. Emocjonalnego, powiedziałabym, takiego dobrego poruszenia, optymizmu z tej karty płynącego. Kontakty międzyludzkie, jak już wspomniałam, na bardzo fajnym poziomie. Jeżeli tutaj chodziłoby o rodzinę, chodziłoby tutaj o jakieś bardzo Wam bliskie osoby, to również bardzo dobrze będziecie wspólnie się dogadywać i spędzać tutaj swój czas, więc dziesiątka kielichowa będzie pokazywała właśnie taki stan. Bardzo fajny dzień. Co dzisiaj zmierza do lwa? Jeżeli chodzi o lwa, słuchajcie, dzień sprawiedliwości, a więc dzień pewnego rodzaju rozważań, decyzji i osądów. Słuchajcie, jakichś ważnych, kluczowych rozmów, które być może, słuchajcie, lew musi przeprowadzić z kimś, dotyczących wszystkiego tak naprawdę, kochani, bo to mogą i chodzić o sprawy zawodowe, inwestycyjne, kochani, może tutaj chodzić o sprawy jakieś związkowe również jak najbardziej. Trzeba wreszcie zadecydować albo A, albo B.
Podejmujemy jakieś decyzje, rozważamy wszystkie za i wszystkie przeciw, rozważamy, co jest dobre, a co jest, kochani, złe. I tutaj, kochani, powstają jakieś naprawdę kluczowe, ważne decyzje czy przemyślenia, co by to nie było, lew dzisiaj bierze sprawę w swoje ręce i mówi sobie, dobra, jak tak, to tak, podejmujemy dzisiaj konkretne decyzje, rozważamy, co jest dobre, a co złe i ewentualnie, moi drodzy, patrzymy prawdzie w oczy, tak? Bo to jest taka karta, niech się stanie sprawiedliwość, niech się stanie zadość. I tutaj gdzieś w takiej fazie możecie być. Sprawy urzędowe, słuchajcie, również księgowe, jakieś, wiecie, no takie papiery, jakieś duperele, finanse, też możecie się tym oczywiście zajmować, biegać po jakichś urzędach, coś załatwiać. Jak najbardziej też, ale ja to też tak czuję, jakby taka sytuacja rozważenia wszystkiego, co jest dobre, a co złe. Co zmierza do panny dzisiaj? Aha, słuchajcie, już myślałam, że kurczę, karta lewa się tutaj nam zapodziała. Słuchajcie, macie kartę zmian. Nie wiem, co to mogą być za zmiany, ale idą zmiany jak najbardziej tak. Mamy tutaj kartę mówiącą o tym, że szykują się jakieś zmiany w waszym życiu. Mogą to być, kochani, nawet zmiany o 180 stopni, więc takowych się również panna tutaj może jak najbardziej spodziewać. Że na przykład nagle coś się zmieni, co do tej pory wyglądało tak czy tak, tak? Więc tutaj jakby no w dużej mierze mamy to, moje drogie panny, na uwadze. Zmiana, coś się musi zmienić, wy coś zmieniacie, zmieni się coś poza waszą kontrolą. Słuchajcie, jakieś pewne sprawy ruszają z miejsca, czyli załóżmy, jeżeli do tej pory coś stało, to teraz może nagle, kochani, zacząć się kręcić. Wy widzicie, że pomału coś zaczyna się wdrażać, że pomału coś zaczyna się ruszać i tak dalej, i tak dalej. I słuchajcie, jakieś rzeczy, które wcześniej już miały miejsce w waszym życiu, bo mogły mieć z osobami czy z jakimiś innymi sprawami, bo to nie musi się tyczyć tylko i wyłącznie związków. Na nowo, kochani, mogą się zacząć zadziewać, czyli raz, raz dobrze, raz źle, raz dobrze, raz źle, w zależności od tego, w jakim położeniu jesteście, czy złym, czy w dobrym, może się to teraz obrócić na jakąś ze stron, tak? Waga. Jeżeli chodzi o wagę, moi drodzy, waga również dzisiaj podejmuje decyzję, bardzo podobnie jak byk. Słuchajcie, tylko że byk nie wie, co sądzić, co robić, a z kolei waga doskonale będzie wiedziała, co ma sądzić i co robić. To jest taka sytuacja, w której waga doskonale wie, którą ścieżką powinna pójść. Ale to nie jest taka sytuacja, w której waga ma jedną wielką niewiadomą i nie wie, co, tak jak w przypadku byka, co tu się stanie, tylko waga doskonale, moi drodzy, wie, którą ścieżkę obrać, którą ze dróg tutaj powinna pójść dalej. I to jest taka sytuacja, w której stoimy na rozdrożu, stoimy przed jakąś decyzją. Słuchajcie, nie wiem, być może to będzie jakaś rozmowa wagi z kimś i będą tutaj sytuacje, w której, słuchaj, stary czy stara, weź, zadecyduj, tak, co robimy? Idziemy w te, czy idziemy nazad, tak? Idziemy tą ścieżką, czy tamtą ścieżką? Robimy to, czy robimy tamto? Albo wagi same przemyślenia, że powinienem czy powinnam podjąć jakąś konkretną w końcu decyzję, jaką drogą ja chcę dalej podążać. Słuchajcie, Może się to tyczyć wszystkiego, relacji, związków jak najbardziej, ścieżki zawodowej, moi drodzy, również jak najbardziej, jakichś decyzji planowych, inwestycyjnych, co ja mam teraz zrobić, w co zainwestować, co kupić, co poplanować, również jak najbardziej. I jak i, moi drodzy, wszystkiego innego, zjeść pomidorową czy ogórkową, słuchajcie, bo to mogą też być takie bardziej błahe sprawy. Co nie zmienia faktu, waga dzisiaj ma moc decyzyjną, wybiera ścieżkę i tak jak powiedziałam, ona dzisiaj, czy na nią wejdzie, czy nie, ona tą ścieżkę wybierze. Tak? Ponieważ tutaj nasz przedstawiciel karty, moi drodzy, już konkretnie trzyma konkretną buławę, której za diabła puścić nie będzie chciał. On już wie, co jest dla niego dobre, a co złe. Skorpion. Jeżeli chodzi o Skorpiona, moi drodzy, dzień podyktowany jakąś kobietą i teraz nie wiem, na pewno, słuchajcie, kobietą, do której Skorpion może coś czuć, ale moi drodzy, to też możecie być wy czujący do kogoś coś, tak? Ponieważ, no mówię, mamy kartę damską, ja nie chcę tego czytać pod kątem płci, czy to jest, wiecie, energia wasza, czy czyjaś, czy to chodzi o kobietę, czy o mężczyznę, ale bynajmniej jest tutaj osoba, która jest istotna, która jest ważna, do której Skorpion może coś czuć, albo ta osoba może coś czuć do Skorpiona. Dzień podyktowany, moi drodzy, albo spotkaniem z kimś takim, albo rozmowami, kontaktem, innymi słowy. Względnie, moi drodzy, dzień podyktowany głosem serca, czyli dzisiaj Skorpion będzie kierował się emocjami w dużej mierze i te emocje mogą wziąć górę nad Skorpionem. Nie będzie tutaj, kochani, gdzieś myślenia zdroworozsądkowego, analitycznego, moi drodzy, czy jakiegoś przemyśleniowego, tylko absolutnie, moi drodzy, serce dzisiaj będzie rządziło i serce będzie pchało Skorpiona we właściwą, kochani, stronę. Dzień bardzo opiekuńczy, troskliwy, słuchajcie, gdzieś tutaj emocjonalnie podyktowany. I kontakty, tak jak powiedziałam, bardziej ja tutaj widzę kobiety oczywiście, bo mamy, słuchajcie, królową, więc może to być, słuchajcie, babcia, matka, słuchajcie, żona, siostra, ktoś taki, jakaś taka osoba, która jest tutaj Wam bliska sercu jak najbardziej, ale niekoniecznie, kochani, tak? To może być, kochani, naprawdę wszystko inne, to możecie być nawet Wy sami, tak jak powiedziałam. Emocje dzisiaj będą Wami rządzić. Strzelec. U strzelca, moi drodzy, dzisiaj dzień zastoju w jakiejś pewnej kwestii. Nawet jeżeli strzelec, moi drodzy, chciał dzisiaj coś zrobić, miał jakieś plany, chciał dzisiaj dokonać jakichś, słuchajcie, ruchów, kroków, nie wiadomo czego. Słuchajcie, może zdarzyć się taka sytuacja, w której no zwyczajnie tego nie zrobi, tak? Bo mamy tutaj kartę zastoju. Taka sytuacja, w której, słuchajcie, być może strzelec nie robi jakiegoś ruchu sam, albo załóżmy chciałby, żeby coś się dzisiaj wydarzyło, ale się dzisiaj, kochani, nie wydarzy. Sytuacja, kochani, bardzo mocno też pokazana jakby taką opcją patrzenia na wiele spraw Być może raz jeszcze, ale być może też z innej perspektywy. Być może, kochani, potrzebujecie takiego dnia, w którym przyjrzycie się danej sprawie, danemu człowiekowi czy danemu aspektowi, moi drodzy, naprawdę z różnych stron. Ja bym tylko powiedziała, że uważajcie, ponieważ no, mamy tego wisielca pojawionego się w tej pozycji prostej, żeby to nie była opcja na zasadzie, że patrzycie, kochani, z dupy strony na coś, tak? Więc patrzcie prawdziwie, patrzcie właściwie, nie dajcie się tutaj omamić, patrzcie w pewien sposób gdzieś tak, jak należy na daną kwestię, ponieważ no, ja tutaj troszeczkę to widzę w kategoriach, że możecie patrzeć na coś nie tak, jak powinniście patrzeć, zwłaszcza na siebie, na swoje własne życie. Kochani, niech ono po prostu jest komfortowe, właściwe i stabilne, a nie jakieś do góry nogami, pochrzanione i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj, kochani, jakiś zastój tematu jest. Zastój albo w Was, albo zastój w jakimś procederze, coś tutaj zawiśnie, nie wiem, być może jakieś rozmowy, być może, słuchajcie, jakieś ruchy, może Wy sami dzisiaj coś zastopujecie, ciężko mi jest powiedzieć, albo też, ponieważ na karcie są dwie osoby, moi drodzy, może też tak być, że, kochani, no gdzieś kogoś dzisiaj bardzo mocno zaskoczycie. Czyli taka sytuacja, w której strzelec coś komunikuje, strzelec dzisiaj coś na przykład robi, a druga strona po prostu aż zamiera z wrażenia. <laughs> Więc, moi drodzy, takie coś też tutaj wyczuwam. Dobra, koziorożec. Jeżeli chodzi o koziorożca, kochani, no u Was dzisiaj może być nieco, słuchajcie, jakiś dym się może tutaj pojawić, ale to taki, który jest troszeczkę, kochani, robiony gdzieś za Waszymi plecami, ja mam takie wrażenie. Macie gdzieś wokół siebie, kochani, osobę, która niekoniecznie jest osobą szczerą, prawdziwą, godną Waszego zaufania, osobą, z którą powinniście w ogóle się, moi drodzy, gdzieś tutaj zadawać, dlatego że mamy, słuchajcie, gdzieś za Waszymi plecami taką osobę dosyć, powiedziałabym, intrygancką, żeby nie powiedzieć intrygantkę czy intryganta, wiecie o co mi chodzi, która, kochani, może Wam robić burdello za plecami, czyli taki burdel, syf, jakieś, kochani, jakieś ploty, sroty, jakieś, słuchajcie, wojenki podjazdowe. Wy sobie myślicie, że jest wszystko cacy, tymczasem ta druga osoba, kochani, no niestety, gdzieś za waszymi plecami jakieś mściwości, jakieś, słuchajcie, niefajne rzeczy może rozsiewać. Tutaj, no, uczulam oczywiście, kochani, bardzo mocno, bo faktycznie wy sobie tak spokojnie stoicie, myślicie, że jest wszystko cacy, tymczasem cacy może nie być. Oczywiście, moi drodzy, alternatywnie odwrotnie, to koziorożec na przykład chce komuś, słuchajcie, kłody pod nogi podłożyć, świnie podłożyć i całkiem możliwe, że, moi drodzy, no gdzieś tutaj w niewiedzy tejże osoby takie sytuacje tutaj się będą zadziewały. Dzień jakiejś porażki, czegoś możecie nie dostrzec, nie zauważyć w porę i coś się na przykład posypie, coś się rozpierdzieli, tak? Coś się popsuje, coś nie pójdzie zgodnie z planem. Ale tylko i wyłącznie akurat patrząc na tą talię, przez to, że wy czegoś nie przewidzicie albo przeoczycie, albo cokolwiek z tych rzeczy. Taka sytuacja może być. I tutaj jakieś, powiedzmy, pewne rzeczy pójdą w szkodę, pójdą w porażkę albo w coś, co no niestety nie wypali tak, jak koziorożec by sobie tego życzył. Co dzisiaj u wodnika?
Jeżeli chodzi o wodnika, moi drodzy, dzień jakiejś sytuacji wytyczania granic. Wy, kochani, mocno przed czymś się bronicie. Nie wiem, może ktoś Was do czegoś namawia, ktoś czegoś od Was chce, bo tu z całą pewnością, kochani, są osoby wokół Was, które mówią zrób tak, powinnaś to zrobić, czy powinieneś, nie wiem, no sugerują Wam coś, kochani, gdzieś próbują do Was dotrzeć, aby tutaj gdzieś wpłynąć na Wasze być może decyzje. Tymczasem Wy ostro i mocno bronicie się przed tym, aby jakikolwiek gest zrobić, krok zrobić, rozmowy przeprowadzić. Kochani, nie wiem, co to może być. Macie taką pozycję, w której mocno chronicie czegoś, chronicie siebie, chronicie swojego, powiedzmy, no, podwórka. Nie chcecie tutaj, aby ktokolwiek na to podwórko wszedł i załóżmy widział, co robicie, no nie wiem, kochani, nie wiem, co to może być, ale chronicie coś. Chronicie, żeby to się nie wysypało, żeby to nie wypłynęło, żeby, nie wiem, ktoś się o czymś nie dowiedział, żeby ktoś zbyt bardzo nie zbliżył się tutaj, moi drodzy, do Was. No i taką przyjmujecie pozycję obronną, ochronną. Tak jakbyście chciały, żeby ktoś się o czymś nie dowiedział, tak jakbyście chciały, żeby ktoś zbyt blisko nie był Was. I Wy tak troszeczkę, kochani, chronicie się i bronicie. Słuchajcie, nie wiem czemu, ja widzę po twarzy osoby, która się tutaj broni, nie do końca taką, powiedziałabym, słuchajcie, dobrą ochotę do czegoś. Ja tak troszeczkę widzę, kochani, że Wy być może chronicie pewną rzecz usilnie, ale może niekoniecznie trzeba to chronić. Mam takie wrażenie. Może trzeba po prostu, słuchajcie, powiedzieć, dobra, tam spoko, co się będę pierdzielić, czy pierdzieliła, tak? Jeżeli to jest coś, o czym musicie komuś zakomunikować, ale gdzieś przez lęk i obawy tego nie robicie, albo poprzez to, że nie wiecie, jaka będzie reakcja, załóżmy, to kochani, no trzeba stawiać na szczerość, trzeba po prostu, kochani, gdzieś poluzować, słuchajcie, gumę w gaciach, no i krótko mówiąc, wywalić kawę na ławę. Więc wodniki, weźcie to też pod uwagę, bo trochę poczułam taki wasz opór i taką usilne chronienie granic, moi drodzy, które prędzej czy później i tak puszczą, tak? Więc tutaj być może, kochani, weźcie to też pod uwagę. Ryby. Jeżeli chodzi o rybę, moi drodzy, Wy dzisiaj czas, w którym potrzebujecie troszeczkę, moim zdaniem, spokoju, wyciszenia, przemyślenia sobie wielu rzeczy. Nie potrzebujecie dzisiaj gwaru, hałasu, kontaktów z kolegami, koleżankami, z kimkolwiek innym. Macie dzisiaj pewne sprawy do przemyślenia, do przeanalizowania. Słuchajcie, to może chodzić o wszystko, to może chodzić oczywiście o Wasze życie, ale też o sprawy jakieś zawodowe, nad którymi trzeba się bardzo mocno skupić, tak? Gdzieś tutaj, kochani, odpływacie, powiedziałabym, jak to ryby, być może w jakieś swoje myśli, marzenia, fantazje w dużej mierze, ale jest to taki czas, w którym dobrze Wam dzisiaj zrobi pobycie samemu, dobrze Wam dzisiaj zrobi odpoczynek od, powiedziałabym, kontaktów z ludźmi, od gwaru, hałasu. Oczywiście, kochani, możecie też, oczywiście mogą być takie ryby, aczkolwiek ja tego nie widzę, bo tutaj jest towarzystwo, to jest taka sytuacja w dużej mierze, w którym okej, tych najbliższych do siebie ryba dopuszcza, nie wiem, dzieci, czy tam powiedzmy jakąś rodzinę taką najbliższą, Ale potrzebujemy pobyć troszeczkę sami, nie chcemy muzyki, hałasów, gwarów itd., itd. Ale oczywiście też ta karta może sugerować taką izolację niekoniecznie dlatego, że ryba jej chce czy potrzebuje, ale taką, że dzisiaj tak to poczuje, tak, że dzisiaj tak naprawdę nikt nie dzwoni, nikt nie pisze, nikt nie rozmawia z Wami, tak? Dzisiaj po prostu czujecie, że możecie zająć się sobą i po prostu być troszeczkę takimi samotnikami na dzień dzisiejszy. Słuchajcie, dodatkowo też dodam, że możecie szukać jakiejś rady, wskazówki do czegoś, mądrości, którą może Wam sprzedać dzisiaj ktoś. Ktoś może Wam coś powiedzieć, co Wam mocno da do myślenia. To jest taka mądrość, która do Was może spłynąć. Alternatywnie Wy sami na taką mądrość możecie, kochani, tutaj do takiej mądrości możecie sami dojść. Dobra, słońca, tyle ode mnie, jeżeli chodzi o dnióweczkę przynajmniej na 7, kochani, czerwca. Życząc Wam oczywiście, aby ten dzień był przecudowny i przepiękny i tutaj, kochani, nasączony wszystkim, co najlepsze. No i słyszymy się, kochani, później. Buziaki.